Cześć, tutaj Luiza. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego chcielibyście laptopa gamingowego Predator z kartą graficzną RTX. Zapraszam. Przede wszystkim kolejną nowością dotyczącą kart graficznych jest technologia Nvidia Max-Q. To doskonałe połączenie najlepszych układów gamingowych GeForce oraz eleganckiego wzornictwa. Przed Państwem laptop gamingowy, który można trzymać na kolanach. W moim Tritonie 500 mam kartę Nvidia GeForce RTX 2060, z którą mogę pozwolić sobie na granie w najwyższych ustawieniach. A przypominam, że to jest laptop. Dzięki Max-Q laptopy mogą osiągać najlepsze wyniki, a co najważniejsze, nie odbiegają one od wyników komputerów stacjonarnych. Dla osób ceniących sobie rywalizację, laptopy dostarczają najlepszej rozgrywki w ponad 100 FPS-ach w najpopularniejszych tytułach Battle Royale. Kolejnym dużym krokiem jest technologia Ray Tracing. Dla osób, które cenią sobie najwyższą jakość grafiki w grach, można powiedzieć, że Ray Tracing jest takim świętym Graalem. Aktualnie zaimplementowany jest w takich tytułach jak Battlefield 5, Metro, Control, Shadow of the Tomb Raider czy Quake 2. Został też zapowiedziany dla wszystkich najgorętszych premier na rok 2019 i 2020. Cyberpunk, Call of Duty, Watch Dogs Legion trafi też nawet do Minecrafta. Jeśli chcesz streamować, to mamy też rozwiązanie dla Ciebie. Nasze komputery z RTX są idealne dla twórców. Możliwość nagrywania czy streamowania bez obciążania procesora czy też karty graficznej jest gigantycznym usprawnieniem. Jeśli chciałbyś sprawdzić, jak dokładnie wygląda gra wspierająca Ray Tracing, to najpierw koniecznie sprawdź linki, które przygotowaliśmy dla Was w opisie. Pamiętajcie też, żeby subskrybować nasz kanał, zostawiać łapki w górę, piszcie w komentarzach, który laptop Wam się najbardziej podoba, followujcie nas na Instagramie, ja wracam do grania, buziaki!